Witam na dzisiejszym odcinku z oglądania Minecraft Gplay. Więc sprawdźmy, co dzisiaj Gplay ma nam do powiedzenia. Więc dobra, włączamy.
Jędrzejów. Tu mieszka Gplay. Pewnego dnia dostaje on pracę jako pizzerman w miejscowej pizzerii. Niestety szef każe mu zostać w pracy na noc i dostarczać pizzę na telefon. O trzeciej w nocy dostaje zamówienie na pizzę
No, bardzo fajnie to S C P Laboratory jest bardzo fajnie zrobiony. Dobra. Nie wnikam. Oglądajmy dalej.
z tajemniczego laboratorium. Gplay udaje się tam z zamówieniem. Przed laboratorium napisane jest:
Nie wchodź do tego la- laboratorium o trzy dwukropek zero zero w nocy. <laughs> Nie no, dobra.
nie wchodź do tego laboratorium o trzeciej w nocy. Nasz bohater postanawia wejść do laboratorium, aby sprawdzić, co jest w środku. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to jedenaście
Sorry. Dobra.
tysięcy kciuków. Zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony nowy pracownik pizzerii Gplay. Witajcie, jak widzicie, za mną znajduje się pizzeria, w której
Ja nie widzę, ja ślepy jestem, wiecie? Ja nic nie widzę, ja jestem ślepy. Ja nie widzę tej pizzerii, nie. Wcale jej nie widzę. Nie widzę. Nie widzę tej oto pizzerii, nie widzę jej.
właśnie się zatrudniłem. Niestety pracuję tutaj na nocną zmianę, jak widzicie jest już ciemno, po dwunastej i w sumie teraz rozpoczynam moją robotę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, już teraz zamieńcie swój czerwony guzik subskrypcji na czary, yy, na szary, dodatkowo
Dobra, ja nie wnikam. Na czary, no. Zamieńcie swój przycisk subskrypcji na czary. Nie dzięki.
kliknijcie dzwoneczek i wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety.
Nie wejdę tam.
Okej, a my tymczasem już wchodzimy, zobaczymy właśnie, bo teraz też na nocnej zmianie jest taki nubek, z którym będę pracował i zobaczymy właśnie, jak mu tam idzie w sumie gotowanie i ogarnianie tutaj. O, nubek, jak tam ogólnie?
O, dobry, tak.
Dzień dobry, yy, w sumie ja tutaj jeszcze nie gotowałem, to pokażesz mi może, jak tutaj, yy, wiesz co, należy się posługiwać
<laughs> Co to miało być niby? Co to było?
tymi właśnie narzędziami, jak tą pizzę tak dobrze upiec i tak dalej. Yy, także do dzieła, co?
Tak. Najlepiej to ją tak bardzo fajnie s- przypiec, ale nie
Nie wnikam.
za bardzo. Ja nigdy tego nie umiem, dlatego ty jesteś kucharzem, ja jestem zawsze od, od dowozów. I właśnie ja tak, wiesz, robię, ja zawsze czekam i tak chucham na nią.
Pizzo, pizzo!
Hu, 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 pizzo, pizzo.
Proszę tutaj jeszcze, o, tutaj.
Ty, ale tutaj w-, musisz w tym chyba napalić jeszcze w, bardziej w piecu, bo słuchaj, nie, nie, na, nie napaliłeś i nic się tam nie pali.
O nie! Faktycznie! <laughs>
Ty czekaj, telefon dzwoni, chwila, chwila, weź tam pala, ja tutaj odbiorę.
Dobra, dobra.
Halo, dzień dobry, tutaj najlepsza pizza w mieście, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, dzień dobry. Ja chciałem zamówić pizzę. E, chciałem zamówić pizzę klasyczną na ulicę Zieloną sześć do laboratorium. Można?
Dobra,
Dobra, poczekaj, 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 poczekajcie, poczekajcie. E, chyba już każdy wie co...
w mieście, w czym mogę...
Dobra.
Weź tam pala, ja tutaj odbiorę.
Dobra, dobra.
Dobra.
Halo, dzień dobry, tutaj najlepsza pizza w mieście, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, bym poprosił capricciosę y, i pepperoni. Y, jakby można?
Pizzę klasyczną sześć do laboratorium. Można?
No do laboratorium, dziękuję.
Dobra, pizza klasyczna, e, jaka, jaka ulica jeszcze raz?
Dobra.
Może...
Y, zielona sześć.
Dobrze, dziękujemy, zielona sześć, do widzenia.
Sześć, tak, tak, tak.
Okej, dobra, także ogólnie, Nubek, musimy zrobić, e, ma, może mamy tutaj
Dobra, mam nadzieję, że się to jako tako, ale udało.
Tak?
gotową, mamy pro-, toskanę i hawajską. O kurczę, w ogóle
Spieprzył zamówienie.
w ziemię. E, musimy zrobić pizzę klasyczną szybko na ulicę Zieloną sześć dokładnie.
No. To ja mam, to ja mam tutaj już sobie, właśnie tamta się upiekła, dałem sobie radę, proszę
Dobra. Zamówiłem capricciosę i dwa razy capricciosę i jedną pepperoni.
ciebie bardzo. To, ale nie, to ja muszę
Dobra.
A ty to podmienia na Classic Pizza in the Box. Nie wnikam.
chyba iść, bo ja jestem dostawcą, nie?
To ty leć, słuchaj, zielona sześć, yy, laboratorium jakieś, tylko pan powiedział, żeby nie wchodzić do tego laboratorium, żeby zostawić tą pizzę przed laboratorium.
Ale, ale... <gasps> Co? O nie! O nie, nie, nie! Nie, nie! Słuchaj, ja nie idę na to, ja nie idę na zieloną sześć, tam straszy, tam straszy, tam jest straszne laboratorium, słuchaj, nie, ja nie, ja nie chcę tam iść.
No co ty, przestań, słuchaj, przecież jesteś dostawcą pizzy, musisz, słuchaj, pracować, bo inaczej cię szef zwolni za momencik.
<laughs> Nie! Nie, ja się zakopię tutaj! Ja nie, ja nie idę, słuchaj.
Dobra, dobra,
Ja nie wiem. Poczekaj, ile to? Trzy minuty tego odcinka. Ja pierdzielę, a tutaj się ten... Nie wiem, co on odpieprza, ale to wygląda tragicznie.
słuchaj, ja już to zrobię za ciebie, ale ty następny kurs robisz za mnie, okej?
Tak? Jest, dobra, okej, okej, to jest tam prosto, tam jest zielona sześć, ja tam nie idę, tam uważaj na siebie, Gplay, słuchaj, bo tam podobno są potwory. S
Dobra.
Są potwory. Są. Przez M powiedział.
P.
Nie, nie strasz, nie strasz. Ja tam sobie idę, słuchajcie, co ten nubek w ogóle gada za głupoty, jakie potwory.
Chciałem coś powiedzieć, ale tego nie powiem.
Lecimy, w sumie tam nawet powiedział, żeby nie wchodzić do tego laboratorium, no to nawet nie będziemy musieli wchodzić tam do środka, yy, ani nic, wystarczy, że zostawimy tą pizzę pod drzwiami i po prostu sobie zwiniemy z powrotem.
Dobra. Ogólnie to sorry, że dzisiaj sam komentuję, ale ziomeczka nie ma, a więc no, będę musiałem sam komentować.
W ogóle napiszcie, jak wam się podoba moja nowa praca właśnie w pizzerii i czy chcecie, żebym wam upiekł
Typ ma drogę.
Typ ma prostą drogę. Co chłop robi? A se tędy przejeżdża, wjeżdża tutaj i tutaj se przejeżdża. No, chłopa czterysta I Q.
Jakąś pizzę. A jeśli tak, to jaką najbardziej lubicie? Napiszcie już teraz właśnie w komentarzu, jaką najbardziej lubicie pizzę. O, patrzcie, akurat zielona sześć. Wow, ty, w ogóle nie spodziewałem się, że to jest takie wielkie laboratorium.
Nie wiem, typ nie ma alta czy coś. Nie wchodź do tego laboratorium, laboratorium o trzy dwukropek w trzy dwukropek zero zero w nocy. No ja nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Dobra, więc lecimy dalej oglądać.
Chwila. Nie wchodź do tego laboratorium o trzeciej w nocy. O, tak się składa, że niedługo w sumie jest trzecia. Dobra, słuchajcie, my tutaj zostawimy tą pizzę i uciekamy. E, także pan powiedział, żebyśmy nie wchodzili, ale w ogóle patrzcie, tam są jakieś dźwignie. Może jednak byśmy weszli, tak z ciekawości sprawdzili, co jest w
Piszę, nie wchodź. Nie wchodź. Restricted Area. Military Corporation. I co chłop robi?
środku. Naprawdę mnie to ciekawi. Wow, jakie drzwi.
Wow, jakie drzwi! Poczekajcie. Wow, jakie drzwi! Dobra, ale wracajmy do oglądania filmu.
Słuchajcie, nie wiem, czy to dobry pomysł, ale zrobię to. Jak coś wezmę po prostu tą szpadę. Jak coś wezmę po prostu tą szpadę.
Jak coś, to wezmę tą szpadę.
Jest jakaś płytka naciskowa, dobra. Także staniemy i zobaczymy, gdzie się przeniosę. Wow, kurczę, gdzie ja jestem?
Co to za przejście?
O nie, to chyba nie był dobry pomysł, żebym ja w ogóle tutaj przychodził.
Co to było za przejście? Ja nie wiem.
Słuchajcie, ja nie mogę, drzwi są w ogóle tutaj zamknięte, nie mam jak wyjść i mam tutaj dwie możliwości. Mogę przejść tutaj, tu jest w ogóle jakieś S C P sto siedemdziesiąt trzy. Ja nie mogę, zaczynam się bać. W ogóle najgorsze, że tak naprawdę ja chciałem tylko pizzę tu dostarczyć,
No tak i mówisz, no to weź tą szpadę i go jebnij w łeb.
a teraz utknąłem w jakimś, nie wiem, dziwnym e, laboratorium i nie wiem co w ogóle, co tutaj mam robić. Dobra, słuchajcie, może tutaj otworzymy. Ktoś tam jest, ty, ktoś tam jest, czekajcie, wejdziemy. Mam nadzieję, że wszyscy są tutaj do mnie. O nie!
Nie. Nie, ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Dlaczego tutaj są dwie, dwa razy jeden siedem trzy? Kto to zrobił? Kto to wymyślił? Boże.
Kurczę, jaką twarz on ma. Widzieliście? E, przepraszam, e, czy
Jaki debil.
Może ktoś tutaj zamawiał z państwa pizzę? Ej, chyba w ogóle oni tu do mnie przychodzą, podchodzą. O nie! O ty kurczę! Ja nie mogę, muszę się na nich patrzeć, słuchajcie, słuchajcie, jak ja znam tu skądś tą historię, jak ogólnie odwrócę od nich wzrok, to tak naprawdę
Chłopie, ty nie mrugasz. Ty nie mrugasz. Więc jaki to ma sens?
szybko się do mnie przeteleportują. O, tutaj jest w ogóle jakaś yy, właśnie drabinka, co tu jest? Oni się po prostu do mnie przeteleportują i mnie atakują. Okej, słuchajcie, nie wiem, co, co to, to była za dźwignia, może zamykająca to przejście. Ja będę się tutaj na nich patrzył, na niego patrzył, tyłem wyjdę. O nie, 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 nie mogę odwrócić wzroku. Okej, dobra, dobra, patrzę się na ciebie i zwiewamy, kurczę, zwiewamy. Ja nie mogę. Trafiliśmy do jakiegoś laboratorium S C P i oni mi tu normalnie zrobią chyba krzywdę jakąś. Ja nie wiem w ogóle, jak mam się stąd wydostać. Tutaj są też jakieś zamknięte drzwi. Zaczynam się być, robić głodny, kurczę, a w ogóle pizzę zostawiłem przed tym laboratorium. Co tu w ogóle? Chwila, znalazłem jakąś w ogóle zbrojkę, mieczyk. Ej, ty, przecież oni mieli pizzę tutaj, to po co w ogóle oni zamawiali
Chuj cię to obchodzi. Oni nawet mogą z tą pizzą ten. Sami wiecie co? No. Oni nawet mogą z tą pizzą z- zrobić z tego, nie wiem, jakieś monstrum, cokolwiek. Ciebie nie obchodzi, co oni chcą z nią zrobić. Po prostu dostarczasz pizzę, liczysz pieniądze i wracasz do pizzerii. No, co to za problem? A chłop wszedł i dosłownie szpera tam. Więc to nie ma sensu w zasadzie.
pizzę? To jest w ogóle już podejrzane, słuchajcie. Ta sprawa naprawdę się komplikuje. W ogóle tutaj mam pełno jakiegoś ironu i buteleczki. Nie wiem za bardzo, co to, to jest tutaj jakieś dziwne, ale musimy stąd uciekać, musimy stąd uciekać, słuchajcie, lecimy dalej. O kurczę, tu jakąś systemy
Brawo Gplay, odkryłeś nową rzecz. Systemy wentylacyjne.
wentylacyjne, nie wiadomo. Okej, kurczę, naprawdę to jest duże laboratorium i za bardzo nie wiem po prostu, gdzie mam iść, ale tutaj wygląda co trochę inaczej. Może tutaj i to, ta droga nas zaprowadzi do wyjścia.
Pomocy!
O kurczę.
Pomocy!
Dlaczego tutaj każdy ma, tak, ma taki sam głos po prostu? Dlaczego?
Ratunku! Tutaj jest...
Widzieliście to?
Jejku!
Ty, jakiś koleś w ogóle tam stoi i kurczę prosi o pomoc.
Pomocy!
Dobra, idziemy, słuchajcie, mu pomóc.
Pomóż mi ty!
Co
Typ ma taki sam głos jak Nubek. Ten Nubek z pizzerii. To co to ma niby być?
Tak, Boże.
się dzieje? Co się dzieje?
Jako tutaj jest S C P pięć trzy osiem, ja, i on jest do mnie wrogo nastawiony, nie wiem dlaczego, i w ogóle chce, zrobił mój cień, to widzisz te pajączki za tą, takie cienie pająków, to jest właśnie S C P pięć trzy osiem. Niestety,
O kurczę, to
Poczekajcie.
Dobra, zaraz wracam. Dobra, S C P pięć trzy osiem. A, no dobra. Dobra, a więc kontynuujemy film.
One w ogóle są nieszkodliwe, słuchaj, nic mi nie robią. Czego ty się boisz?
A...
Pajączków, cieni pająków?
Nie, bo to jest drugi S C P.
Ty może mieć po prostu arachnofobię. Czego ty nie rozumiesz? I dlaczego ty pierwszego napotkanego człowieka okładasz pizzą? Dlaczego? Rzucasz mi go pizzą. Boże.
Musisz uważać, to jest S C P dziewięć trzy dziewięć.
dziewięć, trzy, dziewięć, nie wiem. Nie wiem, co on odwala.
O kurczę.
Tak, i on jest ba- uważaj, ubieraj się, słuchaj, bo normalnie pomożesz mi, słuchaj, ja się tak boję tych pajączków, ja nie lubię pająków.
Pomogę ci, dobra.
Ja, dobra, uważaj, słuchaj, ziomeczku, uważaj.
Słuchaj, ja mogę, ja mogę je powstrzymać tutaj, słuchaj, mam nadzieję, że się nie obrażą. O nie, o kurczę, zostaw mnie, o nie, ja zwiewam, ja zwiewam, ja zwiewam, kurczę.
Wow, uważaj, uważaj! Szybko! To szybko do jakiegoś, do jakiegoś...
Ale potwór, ale potwór, słuchaj, uciekaj, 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 uciekaj szybko.
O, aaa! Szybko, szybko! Wow, a.
Ja nie mogę.
Co to miało być? Poczekajcie.
Jakiegoś, do jakiegoś...
Ale potwór. Nie, o kurczę, zostaw mnie, o nie, ja zwiewam, ja zwiewam, ja zwiewam, kurczę.
Uważaj! Szybko! To szybko do jakiegoś, do jakiegoś...
Ale potwór, ale potwór, słuchaj,
O, aaa!
Ja, ja nie wnikam, co się właśnie tutaj odwaliło.
uciekaj, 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 uciekaj szybko.
Szybko! Wow, a.
Ja nie mogę, co to
Ale potwór.
jest? To ten S C P, o którym mówiłeś?
Ja cię... Tak, to ten S C P, on jest mega normalnie, słuchaj, agresywny, bardzo agresywny. W ogóle skąd ty się wziąłeś, słuchaj, w tym laboratorium była awaria, ale czekaj, pierw go powstrzymajmy. O!
Kurczę, mam, mam na niego patent,
Ja wychodzę. Nie, ja wychodzę. Ja wychodzę. Ten typ po prostu se zabił dziewięć trzy dziewięć jakimś mieczykiem. dziewięć trzy dziewięć przecież jest niezniszczalny, Boże święty. Co to ma być? Co to ma być? Dobra, nie wnikam, oglądajmy dalej, ale ja już mam tego dosyć.
słuchaj, patrz, nie zadawał mi obrażenia.
Wow!
Wow. Super.
Ja tak go podszedłem, widzisz?
Ja...
Wystarczy trochę odwagi i słuchaj, da radę to wszystko załatwić.
Tak.
Ja nie mogę, to twoje laboratorium?
Świetnie.
Ty w ogóle pizzę zamawiałeś, czy kto tu pizzę zamawiał?
Tak, to znaczy to jest... No ja zamawiałem pizzę, no bo ja wiesz co, no po prostu ogólnie nie umiem się stąd wydostać, zamawiałem pizzę i biorę przez okno takim hakiem, po prostu tą pizzę biorę, bo się nie umiem wydostać. Słuchaj, w tym laboratorium była w ogóle, wiesz co było? Była awaria. To jest laboratorium
Była awaria!
S C P, jak już
To jest laboratorium S C P, no kto by się tego spodziewał? Kto by się tego spodziewał?
tutaj są różne S C P, możesz zobaczyć, na przykład to jest S C P tysiąc, tutaj masz kamery specjalne, nawet nie musisz wchodzić, słuchaj.
No, sprawdzimy.
Tak, y, o, widzisz, no.
Ty, jaki goryl, jaki
Jaki goryl? Dobra, sprawdźmy, co to jest. Keter.
Nocny to nocna roślinożerna małpa zakwalifikowana do plemienia Hominini wraz z rodzajami Pan oraz Homo. Wzrost dorosłych osobników oscyluje pomiędzy półtora a trzy metry, pięć do dziesięciu stóp, a waga pomiędzy dziewięćdziesiąt i dwieście siedemdziesiąt kilogramów, dwieście sześćset funtów. Dobra. Wracamy do Nobela.
Tak, tak.
Ogromny goryl. Idziemy zobaczyć go, albo go pokonać, czy lepiej z nim nie zadzierać, co?
Wiesz co? Wiesz co, możesz spróbować, ale
Roślinożerna małpa. Roślinożerna. Debil.
on jak ciebie zauważy, to od razu na ciebie rzuci, słuchaj.
O ty, cwaniaku, patrz, kurczę, chyba się zablokował, słuchaj, tam.
Rzuci na ciebie, tak.
Dobra, możemy zwiewać,
O, o.
Jaki idiota, roślinożerna małpa. A ten naukowiec obok niego, ten drugi, który ma dosłownie głos jak ten, ten z pizzerii, on mówi, że to jest bardzo niebezpieczne, a bardzo agresywne, od razu się na ciebie rzuci. Jeszcze raz ten, jeszcze raz wam to pokażę. S C P tysiąc. Więc zobaczcie. Nocna, roślinożerna małpa. Typ na to powiedział, jaki goryl. Boże.
O, dobra, słuchaj, chodź.
lepiej, lepiej uciekajmy.
Tak, słuchaj, i właśnie tutaj była awaria, bo S C P
Wspominasz o tym już któryś raz, że tutaj była awaria. Gratuluję.
siedem cztery dwa zwiał. I po prostu nie wiem, czy znasz takiego S C
O nie.
Jeszcze raz, co to jest siedem cztery dwa? To jest wirus. To jest wirus. Zwiał. Wirus se zwiał. Gratuluję mądrości.
P. A, nieważne, słuchaj, nieważne, idziemy.
No nie za bardzo, słuchaj, niektóre S
Y...
Ten typ też nie wie. On powiedział siedem cztery dwa. siedem cztery dwa no to jest wirus. Jaki debil.
C P, kiedyś byłem właśnie z rodzinką moją i widziałem w muzeum te S C P, ale tak dokładnie nie wiem, który co robi. O, właśnie z tym miałem do czynienia, słuchaj, i w sumie to nawet, wiesz co, z nim byłem przez chwilę, można by powiedzieć.
O, uważaj, nie patrzaj na niego!
O nie, o nie, o nie, o nie, kurczę, to jest o...
Uważaj. On tam straszny jest, bardzo jest straszny, wiesz?
o... Tak.
Dobra, no i słuchaj, i wiesz co?
Uuu.
I po prostu tutaj właśnie się ten S C P wydostał i niestety nie umiem stąd wyjść, ale dobrze, że jesteś, słuchaj, bo ja sam próbowałam stąd uciec i wiem jak, ale we dwójkę sobie damy radę, wiesz jak?
No.
Słuchaj, musimy znaleźć kod do wyjścia ewakuacyjnego.
Jak, jak to zrobimy?
Ten kod jest właśnie tutaj w klatce S C P sto sześć. S C P sto sześć, rozumiesz? To ten jeden z najgorszych S C P, słuchaj, on umie przenikać przez ściany i jak porwie...
O kurczę. A my damy sobie radę z nim w ogóle?
No właśnie, słuchaj, nie wiem, słuchaj, czy sobie dam radę. Ja sam nie próbowałam na tutaj wejść, bo on mnie od razu by pokonał. Słuchaj, on jest mega silny, mm, ale
On tu
Dobra, nie wnikam. Chyba już każdy widział, na pewno kto to ogląda, widział u Gabora komentarz. Ale ja komentuję to po prostu. Ale ogólnie no to polecam wam Gabora obejrzeć. Bardziej, no, więcej od niego się dowiecie.
tutaj jest, słuchaj, w tej klatce schowany?
jego właśnie... Tak, on tam, no nie jest tam, słuchaj, bo zwiał, słuchaj, ta, y, on taką produkuje rdzę i
Taką produkuje rdzę. <clears throat> S C P sto sześć wywołuje efekt korozji na każdej materii stałej, której dotknie, co wywołuje fizyczny rozpad materiału w kilka sekund po kontakcie. Zaobserwować można to w formie rdzewienia, rozkładu lub pękania, co prowadzi do powstania czarnej, śluzowej substancji, podobnej do materiału okrywającego podmiot. Efekt ten szczególnie jest degenerujący dla tkanek żywych i, składa, i zakłada się, że stanowi przygotowanie przed trawieniem. Korozja postępuje w ciągu sześciu godzin od kontaktu, po czym efekt najwidoczniej zanika. Korozyjnego śluzu.
Klatce schowany?
on tam, no nie jest tam, słuchaj, bo zwiał, słuchaj, ta, y, on taką produkuje rdzę
On taką produkuje rdzę. Gratuluję.
i właśnie, no, przez to, że się niszczy ta klatka, no i on uciekł, słuchaj, uciekł. No i w ogóle to jest, y, w naszym laboratorium jest masakra, a w ogóle tutaj jesteś, skąd ty się w ogóle wziąłeś?
Ty, czekaj, tu jest awaria światła w ogóle. Słuchaj, no pizzę dostarczałem, akurat jestem, wiesz co, pracuję w pizzerii i przewiozłem ci pizzę. No ogólnie mówiłeś, że żebym nie wchodził do tego laboratorium.
Słuchaj, słuchaj, idź tam, idź tam, zobacz, o nie, o nie, o nie, umarł, o nie, szybko, uciekaj, o nie, o, szybko, szybko zgarniaj kod, słuchaj, on jest mega silny, on za chwilę, o nie, no bierz, bierz,
Ej, ej, kurczę, uważaj, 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 to ten S C P straszny. Słuchaj, o ty kurczę, musimy, musimy zgarnąć ten kod szybko, słuchaj, czekaj. O, tutaj mam coś, mam kartę. Dobra, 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 czekaj, biorę jeszcze kartę i uciekamy, uciekamy, już pół życia nie mam, trzy serduszka.
o nie, u, o, szybko, uciekaj,
O nie, zniszczyłeś mi przejście, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, pół serduszka mam, pół serduszka mam, pół serduszka mam. O nie, o nie, o nie, kurczę, ja, ja nie mogę, ja uciekam stąd, ja uciekam, słuchaj, nie dam rady, nie dam rady, kurczę, ja nie dam rady, on mnie, kurczę, wziął tutaj za...
szybko, szybko, wiejemy, wiejemy, ja cię,
za...
Typ miał przed chwilą pół serduszka i za chwilę mu się pojawiło pół H P. Gratuluję.
Bo, dobra, zabłądziłem, ale mo... U, o kurczę, dobra, uciekamy, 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 słuchaj.
jesteś, jesteś, szybko, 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 słuchaj, tak, tak, on teraz, on teraz będzie nas ścigał, słuchaj, bo będziemy jego ofiarami.
On potrafi przez ścianę przenikać, tak? O nie, o nie, o nie, o nie. Jedno serduszko, słuchaj, otwieraj szybko, otwieraj szybko, uciekajmy stąd, szybko, prowadź, prowadź, prowadź.
Słuchaj, szy-, szybko musimy uciekać, słuchaj, bo on jest bardzo, bardzo, ale to bardzo...
O nie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Szybko, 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 ło, szybko, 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 o!
Szybko, jedno serduszko mam, jedno serduszko, szybko, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Zamykaj, zamykaj,
Czy to przypadkiem nie było, czy to przypadkiem nie było tak, że on potrafi przenikać przez ściany?
Jest!
Zamykaj.
O, jejku, słuchaj, masz normalnie masakra.
Jo, jedno serduszko, masakra, słuchaj.
I...
To było
Dobra, nie komentuję tego.
bardzo niebezpieczne, ci powiem, i zaczynam się bać.
Tak.
Wiem, że to laboratorium to nie był dobry pomysł, że ja w ogóle tu przyszedłem, wiesz?
No, a słuchaj, skąd ty w ogóle się tutaj wziąłeś, co?
No słuchaj, no mówię ci, dostarczałem tobie pizzę, słuchaj, i przyszedłem, pracuję w pizzerii.
A, no tak, zapomniałem. Tak, słuchaj, ziomeczku, to nie powinieneś tutaj wchodzić, to jest laboratorium, to się nie wchodzi o trzeciej w nocy, ale słuchaj, on będzie nas teraz ścigał. Masz ten kod, masz ten kod?
No słuchaj, coś tutaj mam, mam kod, kod ewakuacyjny dziewięć sześć trzy dziewięć i mam jeszcze jakąś kartę, słuchaj, taką kartę, widzisz? Nie wiem, może do jakiegoś przejścia.
O, tak.
Gdzie tutaj jest wyjście, słuchaj, szybciutko
Dlaczego on się śmieje, jakby był psychopatą?
Szybko lecimy, słuchaj.
prowadź, a nie się tu śmiejesz.
Ale wiesz co, teraz jeszcze będzie normalnie trochę groźnie.
Dawaj.
Tutaj jest taki miś, to tam nie wchodź, słuchaj, tam jest miś. S C P tysiąc czterdzieści osiem to miś.
Dobra.
Tutaj jest jeszcze, o, tutaj sobie musimy wejść. Tam jest też bardzo groźny S C P, słuchaj, tam jest wyjście ewakuacyjne, a tutaj jeszcze jest, e, a, to tutaj jeszcze jest jedno S C P, e, sześć sześć osiem, ej, co ty robisz?
Ty, ale fajny nożyk, słuchaj.
Nie bierz!
Ty, wow.
O nie, wziął, o nie, tylko nie to.
Ale jestem groźny.
O nie, o nie, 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 nie próbuj, nie, o nie, tylko,
Ale jestem groźny, chodź tutaj. <laughs> Ale cię teraz
Poczekajcie. Jaki to był S C P? Poczekajcie.
o nie, nie bierz!
groźny.
sześć, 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 osiem. Obiekt jest trzydzieści trzy centymetry. Nożem szefa kuchni o konstrukcji full tang z rękojeścią wykonaną z drewna różanego. Stworzony między późnymi latami trzydziestymi a wczesnymi czterdziestymi. Kiedy obiekt po raz pierwszy został pozyskany przez agentów terenowych, był w bardzo zardzewiałym stanie, z ciężkimi wrze-, wżerami spowodowanymi plamami krwi i innymi płynami ustrojowymi uwięzionymi w mikroszczelinach ostrza. Po dokładnej analizie nieregularności te zostały usunięte ze względów estetycznych. Miało to znikomy jakikolwiek wpływ na specjalne właściwości podmiotu. Okay.
Ty, wow.
O nie, wziął, o nie, tylko nie to.
Ale jestem groźny.
O nie, o nie, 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 nie próbuj, nie, o nie, tylko nie to, tylko nie, o nie, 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 ała, ała, wyrzuć, wyrzuć ten miecz, wyrzuć ten normalnie miecz, wyrzucaj.
Ale jestem groźny, chodź tutaj. <laughs> Ale cię teraz mam cię, chodź tu. Normalnie czuję jakieś zło, czuję jakąś złość w sobie. <laughs> A, o, wypadł mi, wypadł mi.
O, dobra, dobra, nie ruszaj go, szybko, nie ruszaj go, szybko, szybko.
Ej, co się ze mną działo? Ej, wy, wyrzuć to, wyrzuć to, wyrzuć to. Ty, co się ze mną działo? W ogóle jakaś złość, słuchaj, nagle we mnie wstąpiła.
Tak.
Co to jest w ogóle?
To jest, słuchaj, S C P sześć sześć osiem, czyli nóż taki szefa kuchni, tak jak no, nóż i jak, jak normalnie będziesz go trzymał za długo, to po prostu y, chcesz tam masz chęć kogoś y, nim ugodzić, chcesz kogoś po prostu skrzywdzić, rozumiesz?
Nie, słuchaj, to, to nie dotykajmy lepiej tego, to jest bardzo niebezpieczne.
Tak. Teraz tutaj.
Lepiej, kurczę, w ogóle tutaj jest jeszcze kamera, a tutaj to jest do tego S C P.
O!
Dobra, Gdzie, gdzie?
Patrz co mam, znalazłem jabłko takie, weź sobie może zjedz, ja też sobie zjem.
O, dzięki, ja już kurczę potrzebuję właśnie dużo życia.
To teraz, te,
Okej, i co, idziemy tutaj dalej?
teraz, tak, tutaj idziemy, tutaj jest bardzo, ale to bardzo groźnie. O nie! Już widzisz, że ci, słuchaj, to jest S, tak, to jest S C P, właśnie, y, czekaj, tam.
O nie. Zobaczył nas.
O nie, tylko nie on,
S C P, czekaj tam, jak to jest S C P zero cztery dziewięć doktor Plaga, tak zwany. Plagus na polskich serwerach S C P S L.
czekaj, jak wejdziemy sobie S C P czterdzieści dziewięć, to jest tak.
Patrz, jego nos tutaj widać, widzisz?
Tak, jego nohal wystaje.
Wystaje. O ty kurczę, chodź tutaj, cwaniaku.
Tam jest wyjście ewakuacyjne, musimy sobie dać...
Ty zatruł mnie. Ty
O!
Jakim cudem on mógł go zabić dwoma hitami? Ja nie wiem, ja nie wierzę w ludzkość.
kurczę, zatruł mnie w
Ty!
Nie, w ludzkość to ja wierzę, ale nie wierzę w Gplaya.
ogóle, ale go pokonałem. Jakiś mam mega dobry mieczyk w ogóle.
Ale sobie...
Teraz zada- zostały mi zadane obrażenia, kurczę, i po- nie wiem, co mam z tym robić za, ba- za bardzo.
Świetnie! Ja cię, ziomeczku, ty jesteś... No, on cię zaraził teraz y, dżumą czy jakąś zarazą.
Co? Jaką kurwa zarazą? Jaką dżumą? Boże święty! Gplay, przeczytaj więcej o S C P. Wtedy nagrywaj filmiki.
Słuchaj, musisz wypić to, wypij to, słuchaj, wypij normalnie to. Będzie dobrze, będzie dobrze.
Tutaj jest jakaś, słuchaj, miksturka w ogóle tego, smokowa, to, to chyba tego nie mogę pić za bardzo, wiesz?
Czekaj, słuchaj, ja ci już dam, poczekaj, tutaj na pewno jest gdzieś jakaś miksturka, musimy ją tylko znaleźć, żebyś tu, tutaj e, nic się nie stało. O, czekaj, o!
Ty zabrałeś pizzę, zabrałeś mi pizzę, kurczę.
O, miam, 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 ale dobra, wow, wow. Chcesz trochę?
O ty cwaniaku, no pewnie, że chcę, dawaj mi tą, ja, ja ją znalazłem, w ogóle ona była w
Proszę, proszę, proszę.
Ej, on miał jedną pizzę.
twoim laboratorium, dlatego
A on dostał osiem kawałków. Boże.
dziwiłem się w ogóle, że zamówiliście pizzę.
A, no bo ja lubię jeść pizzę, słuchaj, dobra. Chodź, idziemy, idziemy.
Dobra, to, to teraz kod trzeba wpisać, tak?
<laughs> Teraz normalnie. Tak, tak, to ty mi dyktuj, ja wpisuję.
Tutaj. Ale ty jesteś jakiś podejrzany, cały czas się śmiejesz, słuchaj, jakby to była jakaś podpucha, pułapka.
Nie!
Ty coś kombinujesz? Teraz się przyznaj szczerze.
Nie! Nie, przyznać się, nie kombinuj nic. Chodźmy, wychodźmy już stąd, wychodźmy już stąd.
Dobra, dziewięć sześć trzy dziewięć, słuchaj.
No jak? Tak?
dziewięć sześć trzy dziewięć.
Dobra, jest. Dobra i...
Dobra.
Okej, gotowy?
Jesteśmy w jakimś tu pomieszczeniu. Co, wchodzimy tutaj?
Musimy tak, musimy na to wejść, to jest winda. Gotowy?
Dobra, na trzy.
No.
Raz, dwa, trzy. O, kurczę. Udało się chyba. Ty, jesteśmy tutaj.
Jest!
Udało nam się uciec, widzisz?
Jest!
Pierwszy raz, kurczę, cię wydostałem, widzisz?
Woo!
Po pomogłem cię, cię uratowałem, doktorku. Widzisz? Tak wygląda nasz świat na powierzchni.
Słuchaj, tak, tak.
Ile cię tutaj nie było?
Wiesz co, długo mnie nie było, długo. <laughs>
Czemu się tak dziwnie śmiejesz?
A, no chodź, coś ci powiem, słuchaj, wiesz co?
O co tu chodzi?
Oszczędzę cię, dlatego że, że mi pomogłeś. Bo wiesz co, ja ci powiem, że ja jestem S C P siedem cztery dwa.
Co?
Boom!
Ała, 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 kurczę, nie, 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 dwa serduszka.
<laughs> Tak, jestem, słuchaj, S C P siedem cztery dwa
Co to było siedem cztery dwa? Poczekaj, to był Abel? Hmm.
Czekaj.
Jestem wirusem, tak, wirus, który zainfekuje ludzkie ciało. Ja zainfekowałam, wiesz kogo? Tego doktorka i przejąłem nad nim kontrolę. A teraz ty
Oż ty.
To tak nie działa.
wypuściłeś mnie, czyli wirusa.
To tak nie działa.
I teraz będę normalnie każdego zarażał. Każdy będzie S C P, rozumiesz?
To ja przeczytaj.
To jestem S C P. <laughs> Ale się nabrałeś.
Oszalałeś? Oszalałeś? Przestań, kurczę.
Uhuhu.
Ała, ała, ała.
<laughs> Na razie, ziomeczku, teraz po tobie.
Ja nie mogę. O nie, o nie, o nie. I co ja teraz zrobię, słuchajcie?
Dobra, dziękuję za oglądanie. Mi się już nie chce tego komentować. Bardzo wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.